Hej, tutaj Ola Gościniak, czyli Jestem Interaktywna. W tym odcinku znajdziesz Fail Compilation, czyli zestawienie wpadek z różnych live'ów oraz webinarów. Dobrej zabawy!
Hej, dajcie znać, czy mnie widać i słychać.
Co warto wybrać? Słyszycie tego sąsiada, co tam tak tym młotkiem wali? Czy mnie słychać? Czy mnie słychać? W tym celu wykorzystamy wtyczkę YouTube Channel. Channel. <laughs> Number 5. <laughs> Wiecie co? Poczekajcie sekundę, bo sobie rozkręciłam kaloryfer i zaczęło mi się teraz gorąco robić. Skręcam. Wracam z powrotem. Wybaczcie. <laughs>
A ja atakuje mnie. <laughs> Przepraszam, ale to jest naprawdę wielkie i po mnie lata. No takie rzeczy się na live muszą wydarzyć. Zabierz to. <laughs>
Okej, dzięki Martyna, widać, słychać. Bardzo się cieszę, o nie, sąsiad zaczął palić.
Oczywiście zapomniałam sobie przygotować tablet i nie naładowany jest.
I co jeszcze? A i podajcie też tej zaufanej osobie, która ma wieczór wasz maila, wasz numer telefonu, żeby ewentualnie SMS-em mogła wam powiedzieć, jeśli naprawdę jakiś totalny...
I nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, że ja zjadłam tylko jednego pączka.
WordPress sam w sobie jest darmowy, za samo rozwiązanie nic nie płacimy, ale potrzebujemy do niego właśnie ten hosting i domena, które już są płatne, ale tak...
Jakby coś tutaj mi się przerwało z tymi komentarzami, żeby chociaż troszeczkę go podładować w razie W, ok? Nie, czekajcie, gdzie widać? O, tutaj teraz widać samą pierścieniową. Zostanę blogerką lifestyle'ową.
Raz, raz, raz. Raz, raz. Może teraz słychać? Halo, halo? Jeśli już dołączy tutaj ktoś do tej konwersacji, to proszę napiszcie, czy wszystko jest w porządku, czy słychać mnie dobrze. No to możecie też wejść na mojego bloga. Aleksandra, co ja mówię? Ola. <laughs> olagosciniak.pl.
I.
Cześć, halo, halo, widzę. Witam Was. Ajku. A ja już teraz widzę, że jeszcze w kadr mi tu mikrofon wszedł. O matko, no nie mogę znaleźć linka. O, mam link, mam link. I u mnie wygląda to inaczej.
I u mnie wygląda to inaczej. Bardziej rozwojowe. To Wam już może pokażę.
No, u mnie coś tu się niestety zacięło.
Ale dosłownie 5 minut przed live'em nagle zaczęło padać.
Jestem, jestem.
Hej! Nie, hej, na koniec się nie mówi. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to nie zapomnij o łapce w górze i subskrypcji, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmikach na moim kanale. Trzymaj się ciepło. Pa!